Cześć! Nadeszła pora na kolejny dzień wędrówki Głównym Szlakiem Sudeckim. Dziś zapraszamy Was na odcinek prowadzący z Piotrowic Nyskich do Głuchołazów. Pewnie jesteście ciekawi, co dziś zobaczymy. Zaczniemy od pałacu w Piotrowicach Nyskich. Następnie odwiedzimy średniowieczny kościół zbudowany przez templariuszy w Kałkowie. Zwiedzimy również Głuchołazy, w których planujemy nocleg. Na chwilę wyskoczymy stopem do Czech, do urokliwego miasteczka Zlate Hory. Zapraszamy!
Witamy Was w 17. dniu naszej wędrówki Głównym Szlakiem Sudeckim. Znajdujemy się w Piotrowicach Nyskich, jak widzicie, na zawrotnej wysokości 220 metrów nad poziomem morza. No i przed nami tabliczka, która wskazuje nasz dalszy kierunek wędrówki. Kałków, Łąka, Głuchołazy Zdrój. Tam dzisiaj chcemy dotrzeć. Przed nami jeszcze tak naprawdę 67 km i będziemy już w Prudniku, który jest końcówką szlaku sudeckiego. A teraz znajdujemy się w Piotrowicach Nyskich. Tutaj przed nami pałac w Piotrowicach. Dzisiaj tutaj spaliśmy w namiocie. Także dzisiaj noc biwakowa. Co wiemy o tym pałacu? Pałac ten powstał około 1305 roku. Był warownią i siedzibą rycerzy i własnością biskupów wrocławskich. Obecnie jest to własność prywatna. Podobno można tutaj również skorzystać z noclegu. Ma piękny tutaj park dookoła. Może się trochę zbliżymy do tego pałacu. W pałacu znajduje się też kaplica, z tego co widzieliśmy. A Piotrowice to raczej niewielka miejscowość. Z tego co widzieliśmy, poza tym, że można tu wynająć pokoje, to w pałacu również zamieszkają prywatnie ludzie.
No obecnie jest dosyć taki zaniedbany ten budynek, ale widać, że tutaj trwają jakieś prace w celu poprawienia jego stanu. No i trochę nam się nie chce wierzyć, że już jesteśmy 17 dzień w drodze dzisiaj i że już naprawdę zmierzamy ku końcowi, że prawie 400 km za nami. Także powiem Wam szczerze, że jesteśmy w ciężkim szoku. A jeszcze Wam chcę pokazać, bo tu jest taki piękny zegar słoneczny na ścianie budynku. Mam nadzieję, że go będzie widać. O, taki piękny zegar słoneczny. I to wszystko w Piotrowicach Nyskich. A my, tak jak wspominałam, ruszamy dalej szlakiem do Głuchołazów. Trzymajcie się ciepło i trzymajcie za nas kciuki. Pozdrawiamy.
Dzień dobry. Witamy Was tym popołudniem w Głuchołazach. Piękne uzdrowiskowe miasteczko. Znaczy uzdrowiskowe było swego czasu, teraz już troszkę mniej, ale jeszcze mamy park zdrojowy i kilka sanatoriów. To, co widzicie przed nami, to jest główny kościół i plac centralny, rynek Głuchołazów. My jesteśmy na wieży głównej bramnej. Można sobie wejść na górę, cena bardzo atrakcyjna, 2 zł za wstęp. U pana w informacji turystycznej można nabyć. I z takiej wieży możemy sobie podziwiać Głuchołazy. Tutaj w tę stronę jedziemy w stronę Czech. A na wprost mamy Jesionniki i Biskupia Kopa, na którą będziemy się jutro wspinać. No jest to jeden chyba z ostatnich dni naszej wędrówki. Nie wiemy, czy jutro skończymy, czy pojutrze. Ale już tak sobie na spokojnie będziemy wędrować z Głuchołaz w stronę Prudnika. Przez Biskupią Kopę. Tam na górze nawet można dostrzec wieżę. O. Wieżę, co ciekawe, nie Bismarcka, tylko Franciszka Józefa, bo była wybudowana po czeskiej stronie, a Królestwo Czech należało do Austro-Węgier. Jest bardzo ciepło, na jutro zapowiadają jeszcze większe upały, więc ciężko nam powiedzieć, czy dojdziemy do Prudnika, czy jednak zatrzymamy się po drodze, żeby sobie tak na spokojnie potem dojść na pociąg wieczorny o 19. A tymczasem jesteśmy w Głuchołazach. Głuchołazy piękne miasteczko, uzdrowiskowe, jest trochę sanatoriów. Mamy jeszcze w planach wyskoczyć sobie na stopa, bo niestety nie ma połączenia żadnego publicznym transportem do Zlatych Hor. Też ładne miasteczko, już czeskie, ale bardzo ładne, warto tam skoczyć, choćby coś zjeść. Baza gastronomiczna jest tam dużo bogatsza niż w Głuchołazach. A my jesteśmy na wieży bramnej dawnych murów miasta Głuchołazy. A w tle Biskupia Kopa, na którą się jutro udajemy. A tutaj już pasmo jesionników po czeskiej stronie. I tym widokiem na Biskupią Kopę, którą mamy zamiar zdobyć, kończymy dzisiejszą relację. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.